Siemano widzowie, z tej strony Tofik Play, a dzisiaj zrobimy sobie room tour. I teraz tak, co ten chłop robi, nie mam pojęcia, nieważne. Więc tak wygląda, prezentuje się mój dom. Ogólnie to jest Bloxburg, jeśli ktoś nie wie. I tak się prezentuje. Od zewnątrz bardzo pięknie. W ogóle to są rolety, nie? To jest mój <laughs> pokój w ogóle. I tak, ładnie się prezentuje, mam nadzieję, że podoba wam się. Tutaj bałwanek. Więc tak. Tutaj są rowery, ale dobra, potem o tym powiem. Dwie choinki, tutaj coś tam, a tutaj takie ładne, jedna ładna rzecz. Idziemy. Tak prezentuje się środek. Moim zdaniem ładnie urządziłem. Piernik, znaczy dom cukrowy. Mam telefon, kuchenka, kolejna kuchenka, ale to jest bardziej piekarnik. Można zrobić sobie herbatkę. Widzowie, teraz przedstawimy mój pokój. Tego nie dawałem. Nie wiem, kto to dawał. Ja miałem to. Nie, nie to miałem. Czekajcie. Miałem to, tak. Więc to jest mój pokój gaming. O! Widzowie, widzowie. Tutaj chill bomba. <laughs> Dobra, nieważne. Chłopiec, co mnie stalkuje. To chyba mój widz, jak zawsze. Więc tak, mamy dwie tutaj takie lampeczki gamingowe. Mamy... No nieważne. Mamy pizzę niedokończoną. Tutaj mamy mój komputer. Mamy też takie coś. Mamy to, to. No i tak na serio to tyle z mojego wyśmienitego. Czy on jest na serio? No nie. Będzie mnie męczył przez cały odcinek, widzowie. Nie, nie wnikam. To mamy. Tak na serio to jest cały... To jest cały mój pokój. Przejdźmy do innej rzeczy. Kuchnia już pokazałem. Nie no. Mamy tutaj piwnicę do trzymania dzieci. Nie, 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 żartuję. Sorry, administration YouTube. Tu będzie coś robione, nie wiem co. Ale ten to mnie wkurwia. Tutaj <clears throat> łazieneczka.
Salon. Ładny chyba salon, prawda? Dwa rowery tutaj. Cyk, do jeżdżenia na dekorację, ale można też jeździć. Więc to tyle będzie z mojego, tak na serio, domu. Rolety takie ładne, fajne, modern. Takie tutaj, takie coś. A najbardziej zgliczowaną rzeczą jest właśnie dach. A najbardziej to tutaj, bo tutaj lampy nie da się postawić. I tutaj tym bardziej nie da się, nigdzie nie ma miejsca na gotowanie. Chyba że tutaj, jak coś robisz. Znaczy na przecinanie na przykład owoców. Zaprezentuję. Może. Coś, co trzeba ciąć. Oto. Patrzcie. O to mi chodzi, że patrzcie, tutaj jest w tym miejscu zbugowane i to tak średnio wygląda. Więc moim zdaniem, a tutaj w ogóle się nie da ciąć, więc moim zdaniem mógł być lepszy ten dom mój, ale jest dalej git, nie? Ten, co mi zostawił. Dobra. Więc no, tutaj mamy bałwanika na salonem i tak na serio, widzowie, mogę z wami się pożegnać. Jest ładny klimat, widzicie. No i napiszcie w komentarzu, jeśli będą uruchomione, jeśli mi YouTube nie dezaktywuje jak zwykle. YouTube, proszę. Dziękuję. Więc no, napiszcie w komentarzu, jak będą aktywne komentarze, czy podoba wam się ten domek i ocencie go. Z mojej strony to na tyle. Łapkę w górę możecie dać, subika też możecie dać. A w następnym odcineczku nagramy, może zagramy z jakimś widzem, a może ty, widzu, się akurat trafisz, więc napisz też w komentarzu swojego Discorda, bo możesz się trafić. A i wbijajcie na Discorda na opisie. I no cześć. Pa, pa. O, kolega dołączył. Ogólnie to jest mój administrator w moim Discordzie. Dobra, nieważne. Ja się z wami żegnam. Fuuu, siema!